I widzę, że zaczęły się już przeceny i te wszystkie torby są w super cenach, jeszcze lepszych niż były. Także fajnie. Witajcie w nowym filmie. Jestem dzisiaj w Sinsay. Rozpoczęły się wyprzedaże, jest full towaru w super cenach. I wybrałam jak zwykle rzeczy, które mi wpadły w oko. Wybrałam też strój z ciekawości taki czerwony z różami. Także pokażę Wam, co wybrałam i razem ocenimy, czy rzeczy są fajne. Zaczniemy sobie od tego kompletu, a w sumie nie kompletu. Tutaj mam z bardzo podobnej tkaniny, ale teraz widzę, że spódnica różni się nieznacznie od tej kamizelki. Zobaczymy, jak to razem będzie wyglądało. Spódnica jest dosyć wygnieciona, więc na pewno wymagała wyprasowania, ale zobaczmy sobie, jak to będzie się prezentowało na sylwetce. Ja bardzo lubię takie zestawy, także sprawdzimy. No tak jak myślałam, spódnica i kamizelka mają gniotliwy dosyć materiał, ale to dlatego, że mają domieszkę lnu. Ale zobaczcie, całość prezentuje się bardzo fajnie. Mam eskę, zarówno kamizelkę, jak i spódnicę i myślę, że wygląda to fajnie. Podoba mi się. Na lato idealne. I kolejna rzecz, bardzo prosta, klasyczna sukienka, która mi sięga, widzicie, jak do połowy łydki. Bardzo mi się podobają te wykończenia, te białe lamówki, bo one tak dodają takiej świeżości tej sukience. Wykonana jest w 95% z bawełny, także super. Ja mam M-kę i myślę, że rozmiar jest w miarę, chyba S-ka byłaby lepsza, ale nie było. Bardzo mi się podoba. Taka klasyczna sukienka nigdy nie wyjdzie z mody i zawsze będzie dobrze wyglądała. I to pokażę Wam najpierw klapki, które wzięłam ze sklepu, bo mnie zainteresowały. Rozmiar 39, ja mam tak zwykle 38, 39. Zobaczymy, jak one będą wyglądały. I przymierzyłam właśnie taki zestaw biały, biały set, który ma identyczny materiał i myślę, że może fajnie wyglądać. Połączymy to razem i zobaczymy. Ten zestaw bardzo ciekawy. Uwielbiam w ogóle kolor biały na lato. Uważam, że świetnie wygląda do lekko opalonej skóry. Tylko tak, kamizelka SK jest niestety sporo za duża, bo tutaj mam bardzo dużo luzu, więc wydaje mi się, że rozmiarówka nie jest taka standardowa, bo ja zwykle tutaj mam S, a tutaj niestety. Spodnie bardzo fajne i nawet długie, zobaczcie. Na nogach mam te klapeczki. Klapki całkiem ok, ale trochę takie toporne.
Spodnie bardzo fajne i ta kamizelka bardzo mi się to podoba, tylko bym musiała mieć na pewno XS albo nawet XXS tą górę. A spodnie chyba ok, to spodnie eski i leżą fajnie. Bardzo mi się to podoba. No i zmierzyłam ten strój. Jest piękny, jest wow, a cena jest rewelacyjna. Tu ma takie dwie róże z materiału. Fajne jest to, że ma tutaj takie wyciągalne wkładki, które też powodują to, że nie widać no, tego biustu, kiedy strój będzie mokry. Tam nic nie będzie jakby widoczne. Zobaczcie. Majtki nie są jakieś wysoko wycięte. Może to komuś przeszkadzać albo nie. Mi się to bardzo podoba. Myślę, że strój jest bardzo ładny. Jest chyba jeszcze czarny z tego, co widziałam, ale tutaj w sklepie czarnego nie było. Kolejne rzeczy to będą zamówienia, więc będą pewnie wygniecone, bo to są rzeczy bawełniane. Ta tutaj sukienka to domieszka bawełna len, więc z przymrużeniem oka na to patrzymy. Będą na pewno wygniecione i będą dużo gorzej się prezentowały, ale nie było ich w sklepie, a chcę Wam pokazać. I pierwsza sukienka z mojego zamówienia bardzo mi się podoba, wykonana z bawełny. Zobaczcie, bardzo ładnie uszyta. Te rękawki oczywiście w upalny dzień można sobie wywinąć i podciągnąć, żeby było nam mniej gorąco. Długość według mnie idealna. Myślę, że fajna propozycja do pracy. Taka koszulowa, niebieski kolor zawsze ok. Bardzo mi się podoba. Jeszcze tylko dodam, że tą sukienkę mam w rozmiarze M. Wszystkie rzeczy pozostałe, które mierzyłam, to była S, chociaż ta czarna też była M. No a ta jest M, ale myślę, że jest idealna. S na pewno byłaby krótsza. Kolejna sukienka, taki styl safari, który tak naprawdę co sezon wraca. Bardzo mi się podoba. Tutaj jedynie musiałam trochę pokombinować, żeby była węższa w talii. To jest rozmiar S i według mnie jest trochę większa niż standardowa, ale pasuje. Ona nie ma być obcisła, to jest taki luźny fason. Tutaj nawet widać, że ona jest rozszerzona do pachy. Bardzo mi się podoba. Ja już ją mierzyłam w którymś z wcześniejszych filmów, ale wtedy ani nie byłam opalona, a tamta sukienka była za duża. Ta się prezentuje dużo lepiej. I zobaczcie z bliska. Taka struktura fajna materiału. Super. Kolejna sukienka midi w pięknym, błękitnym kolorze, w delikatne kwiatuszki na cieniutkich ramionczkach. To jest chyba jedyna propozycja poza tym strojem, która nie ma naturalnego materiału. Od razu Wam mówię, bo ona jest chyba z poliestru, tak mi się wydaje.
Bardzo mi się podoba, na pewno zostaje ta sukienka. I ostatnia już propozycja, też taka bardzo klasyczna biała sukienka w prążek z czarnym wykończeniem. Wzięłam jeszcze takie buty, już Wam pokazuję, jak one wyglądają do tej właśnie białej sukienki. Bardzo wygodne są, rozmiar standardowy. No i tak wygląda całość, ta sukienka razem z tymi butami. Myślę, że całkiem nieźle. Może one lepiej by wyglądały jednak do krótszej, bo trochę nam te wiązania obcinają te nogi i ta długość też. I zmierzyłam jeszcze dwa stroje. Ten jest przepiękny, ale niestety ma bardzo wycięty ten dekolt i była tylko XS, jednak on jest na mnie wtedy za mocno naciągnięty, także nawet Wam nie pokazuję. I ten czerwony, ten sam problem. No jedynie ten z różyczkami u mnie się sprawdził, ale pokażę Wam, podlinkuję, bo może komuś się spodoba. Bardzo podoba mi się ten strój i zastanawiam się właśnie, czy go sobie nie kupić, ale chyba lepsza byłaby S-ka, bo on jest dosyć obszerny, tego nie widać na filmie, ale z tyłu dosyć dużo materiału mi odstaje, jednak strój musi być przylegający. Pomyślimy. I zobaczmy sobie jeszcze te rzeczy w cytrynki, bo znowu widzę jakieś nowości. O, te talerzyki piękne. Śliczne te talerzyki. I tu truskawki. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że przegląd Wam się podobał i do zobaczenia.